Siemanko, z tej strony Karolka i witam Was w kolejnym odcinku na Potęgę Dirta. Tak, wiem, na Facebooku była informacja, że odcinek się nie pojawi, ale że zebrałam nieco siły, tak czuję się jeszcze do niczego, ale zebrałam siły, czuję się średniawo, ale dzisiaj, co dzisiaj porobimy? Tak myślę sobie, że moglibyśmy przede wszystkim zebrać to, co pozbierałam ostatnio. Przeniosłam nieco rzeczy, nakopałam troszkę diamentów, udało mi się znaleźć. Jak widzicie, trochę żelaza przybyło, więc mamy z czego robić narzędzia, jakby nam brakło diamentów. Tutaj sobie wsadzę mięso, które zebrałam ze zwierzątek. Wrócimy na górę i najprawdopodobniej zrobimy żyrandol w sali balowej, tak jak sugerowała mi Wiktoria w komentarzach, za co bardzo jej dziękuję, bo wydaje mi się, że będzie to odpowiednia, że jest to odpowiednia sugestia. Tylko ja się skoczę do Netheru, najpierw zostawię te rzeczy, skoczę się do Netheru, zobaczyć, czy ja mam tam jakiś glowstone, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc. Nie, pochodnie weźmiemy. To żarcie to zostawimy, weźmiemy sobie więcej żarcia i te nożyczki zostawimy. Idziemy do Netheru, sprawdzić, czy ja tam mam jakiegoś glowstone'a. Jeśli tak, to weźmiemy tego glowstone'a i zrobimy z glowstone'a. A jak nie, to może zrobimy, nie wiem, jakieś redstone'owe lampy czy coś. I tak, achievement, bo za każdym uruchomieniem Minecrafta odblokowują mi się na nowe osiągnięcia. I tak, i gram na nowym snapshocie, to jest 16W04A. Niby snapshot nowy, nie wiem, nie kontroluję tego. Rozejrzyjmy się za glowstone'em. Tu jest glowstone. Glowstone zlokalizowany. Tam jest kwarc. Dobra, potrzebuję... Tak, cześć Pigmenie. Potrzebuję dość sporą ilość netherracka, żeby się tam wywindować po tego glowstone'a. Wybaczcie, ale naprawdę nie czuję się jakoś za dobrze. I po prostu się wywindujemy. Co tu robi kurczak? Pewnie przeszedł z normalnego świata. Zwiedzałam sobie ostatnio jaskinię i powiem wam szczerze, że ten mój świat jest strasznie ubogi w diamenty.
Okej, jeszcze trochę. Jakbyśmy tu spadli, to byłoby kiepsko. Nie wiem, może pozwiedzamy ten nether trochę, jak zrobimy ten żyrandol. Okej, w ogóle. Wyspa Pigmenów. Zobaczymy. Jeszcze trochę. Dobra, musimy sobie tu jakąś platformę zrobić. I tak jak mówiłam, wybaczcie, że te odcinki się pojawiają teraz bardzo rzadko. Ja przyznaję, czasami mi się nie chce, ale w większości tego czasu jestem naprawdę zajęta nauką, bo muszę wyciągnąć oceny do góry. Z mojej średniej 3,69 zrobić średnią 4,0 przynajmniej, a to jest dość spora średnia jak na mnie, więc postaram się to wyciągnąć i dlatego są rzadziej te filmy. Ale szykują mi się ferie, bo mam od 16 lutego bodajże ferie. Tak, połowa spadła. Od 16 lutego mam ferie, więc... Au. Od 16 lutego mam ferie, więc 16 lutego coś tam nagram. Może wam wrzucę jakiś materiał, ten, który magiczny miał się pojawić w weekend. Dobra. Może wam wrzucę ten materiał. Na pewno coś nagram i na pewno będzie to zapas odcinków z Dirta, żebym miała w razie czego odcinki. No, więc ferie na pewno się pojawią. I naprawdę przepraszam was, że się rzadko pojawiają materiały. Naprawdę. Mi jest również z tego powodu przykro, że nie mam kiedy dla was nagrać, bo wiem, że oglądacie, że wam, mam nadzieję, się to podoba. Wiem, że oglądacie, wiem, że na niektórych twarzach oglądających mnie pojawia się uśmiech. Wiem, że niektórzy bardzo wyczekują na te materiały. No i mam nadzieję, że jednak ten odcinek wyjdzie w tą środę, bo mam takie zaległości na YouTubach, że masakra. Mam nadzieję, że mogę liczyć na waszą wyrozumiałość i nie będzie hejtów w komentarzach. A co to nie ma odcinków i ble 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 ble. Oczywiście mnie takie komentarze nie zrażają. Ja będę robić to, co robię, niekoniecznie w jakimś super ultra szybkim tempie, ale powoli, powoli według mnie samej rozwijam się. Rozwijam się i to na dość spory obszar.
Bo naprawdę jestem z siebie zadowolona. No nie gadajcie, no nie. To nie, tak tylko tak zostawię. Ja naprawdę, że tak powiem, może nie widać, że robię dużo, ale robię dużo. Przynajmniej dla mnie to jest robienie dużo. Dobra, coś takiego mi chodziło. I tu jeszcze damy pochodnie. Może się nawet zajmiemy tym labiryntem dzisiaj. Enderman już się zrobił. Dobra, my musimy już się położyć. Pójdziemy pościnać drzewka i zajmiemy się tym labiryntem. Tam za tą salą balową. Dobra, najpierw zostawię to. Tam nie wstawiłam tych płotków, to tak wstawimy od razu. Czy ja całe żelazo naprawdę wyniosłam tam? Dobra. To zrobimy, zbijemy tyle liści, ile nam starczy do nożyczki i zetniemy te drzewka. Odłożymy te płotki i zetniemy te drzewka z farmy. Jajko. Idziemy na farmę. Zetniemy te drzewa. Weźmiemy trochę tych liści. Ile tu zostało użyć? 120. No to sam kontur tego możemy zrobić. Sam kontur tego labiryntu. Czemu tu drzewo nie rośnie? No bo tu sadzonki nie ma. Mam nadzieję, że słyszycie grę, bo wydaje mi się, że jest za cicho. Ale mam nadzieję, że dobrze ją słyszycie. Bo jeśli nie, to wam się postaram to podgłośnić. Zaraz zresztą sobie sprawdzę po nagraniu, jak to tam się nagrało. Ale mam nadzieję, że wszystko słychać w porządku. Bo przykre by było, gdybym musiała to nagrać jeszcze raz. Wydaje mi się, że więcej mówię niż zazwyczaj. Przede wszystkim za dużo się rozgaduję.
Dobra. Zetniemy jeszcze sobie trochę tych liści. Mam nadzieję, że ostatnie nagranie Wam się podobało. Że to Wam się też spodoba. Tak wiem, trochę się powtarzam, ale nie wolę się powtarzać niż milczeć, szczerze mówiąc. W ogóle pojawiła się nowa seria Magdaleny Marioniki i Sheo, Shio, czy jak to tam kto woli, na kanale właśnie Shio. I normalnie myślałam, że padnę ze śmiechu. Jest tak cudowna ta seria. Jak ktoś nie widział Castawaya jedynki, to naprawdę polecam sobie to obejrzeć, bo jest tak fajna seria, tak śmiechowa, że po prostu można się posikać ze śmiechu autentycznie. Tego giganta zostawię, bo nie chcę się z nim bawić teraz. Dobra, nożyczki się skończyły, wszystko posadzone. Jeszcze liście, cebulka, liście. Okej. To zostaje, to resztę zabieram. Weźmiemy liście i idziemy zrobić sam kontur labiryntu. Znaczy to będzie taki labirynt, który właściwie będzie bez wyjścia, z fontanną taką po środku. Tylko ja chcę sobie 3 oznaczyć, gdzie jest mniej więcej środek. Dobra. To jak zwykle nie ma, bo po co? Dobra. Tu trzeba to rozciągnąć do końca. Czyli to idę przez raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 2, 22 kratki. Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naprawdę drzewo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Naprawdę? Naprawdę, czy zawsze jak ja chcę coś zrobić na nagraniu, muszą być przeszkody? Ile było kratek? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Okej. To wiele konturów nie zrobi, biorąc pod uwagę ilość liści. O, udało się. Wytniemy sobie i to jedno, i to drugie drzewko, bo mam wrażenie, że mi troszkę przeszkadzają. Nie, dobra. Tu, tu. Okej. Dobra, takiej wielkości będzie ten labirynt. O, góra to. Chciałabym zrobić tak, jak jest na modyfikacji Twilight Forest, jak macie ten labirynt. I on jest z takich kolczastych tych liści. Chciałabym coś takiego zrobić, ale niestety na snapshoty nie zrobię paczek tekstur, paczek modów. Wybaczcie. Paczek modów, tak. O paczki modów mi chodziło. I wybaczcie w ogóle za mój głos, ale tak jak mówię, nie czuję się dobrze, ale jak nagrać, to nagrać. Siąść i nagrać. Muszę w końcu wrócić do tego systemu nagrywania, bo brakuje mi tego. Brakuje mi tego, szczerze mówiąc, brakuje mi tego. Dobrze. Zostawimy to. I tak, i pokażę wam jeszcze jedną rzecz na koniec. Ja doznałam masakrycznego szoku. Jak wiecie, poszukiwałam wioski w tamtą stronę. Tak? Tak. Wspominałam o tym ostatnio. Czyli wioska jest w tamtą stronę. Ta wioska, którą ja znalazłam. To teraz wam coś jeszcze pokażę. Idziemy, albo weźmiemy sobie Altivo. Altivo, Jezus Maria. Za dużo Castawaya. Weźmiemy sobie Stefana i na Stefanie się przejadę i postaram się wam, bardziej pokażę wam to, co znalazłam ostatnio. Tak, pamiętamy, tam była wioska, tak, pamiętamy. Tylko że Nie wiedząc czemuż, dlaczegoż, po cóż i czemuż. Czemuż było dwa razy. Nie wiedząc czemuż wioska, albo to nie było tu, albo to nie było w tą stronę. Ja już zgłupiałam z tym światem, naprawdę. Tak, to było w tą stronę przecież. Nie wiedząc czemuż. Jeruna. Się przestraszyło. Nie wiedząc czemuż. Nie mówcie, że mam teraz zwidy i tego tu nie ma. Nie wierzę. Nie wiem, czy ja sobie nie radzę z orientacją w terenie, czy jak. Nie no, są konie. Gdzieś... O! O tym mówiłam, o. Ja tego szukam. 24 tysiące kratek stąd. A mam to centralnie koło domu. I tak, uwierzcie mi, nie jestem zadowolona ze swojej inteligencji, że nie przeszukałam tych rzeczy na początku. Że nie obeszłam całego tego terenu, ale tak jak wam mówię, jestem... I'm idiot, jakby to nie powiedzieć <laughs> prościej. Tak, wioska jest centralnie koło mojego domu. Nie ma rzeczy u kowala, bo ja te rzeczy już zebrałam. Wybijając tu szybę, co prawda, ale zebrałam. Tu zebrałam już stąd kolejne marchewki. U kowala była bodajże dwie sztabki żelaza. Co było jeszcze u kowala? Sztabka żelaza i fragment zbroi, który zenchantowałam. Tyle, że no, dwie sztabki żelaza i fragment zbroi żelaznej. Ja to zenchantowałam już, wykorzystałam. Nawet nie wiem, czy czegoś nie mam na sobie z tej zenchantowanej zbroi. Nie pamiętam już, co to było, bo to znalazłam bodajże już w tamtym tygodniu. No więc cóż. Masakra. Tam szukałam wioski, wioskę znalazłam parę kratek stąd. Masakra. Dobra, Stefan, wracaj tu. Naprawdę nie potrafisz tego przeskoczyć. Dobra, Stefan, wracasz tu. My mamy zachód słońca, więc sobie skończę tutaj. No i co? Zachód słońca, a ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was, zapraszam was na kolejny, mam nadzieję już w przyszłą środę, na odcinek z naszej serii Na Potęgę Dirta. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia.